Witam, pozdrawiam. Przedstawiam Wam kolejną Ludmiłkę w moim prywatnym malowaniu, znaczy prywatnym, zawzięte z tej reklamy Coca-Cola. Jak widzicie, jest Mikołaj, to takie właśnie tiry jeżdżą. Coca-Cola BR234 612. Ja wszystkie te Ludmiłki, które mam w moich malowaniach, które robię, prywatnych, to robię jako BR234 na push-pull, bo one u mnie będą jeździły w składach osobowych. Także buda jest po naprawie, ponieważ dostałem ją uszkodzoną. Musiałem okna sobie porobić z folii, te boczne i jedno okno tutaj akurat te z boku musiałem dać też folię i tą barierę, tą ramę do okna musiałem wstawić. Zobaczymy, jak to pojedzie, ponieważ to musiałem te, nie było tych szybek bocznych, to musiałem te bolce porobić z drutu, żeby się trzymało ten zbiornik na paliwo. To jest po prostu włożone druty, są przyklejone na gorąco klejem. Trzy druty, także są 2, 2, 1. To żeby to jakoś trzymało się. No zobaczymy w ogóle, jak to będzie jeździło. Także to będzie już ostatnia Ludmiłka w malowaniu świątecznym. Oczywiście tu na dole też musiałem, gdzie są lampy, dać szybki, czyli folię. Także to będzie już ostatnie malowanie świątecznym Ludmiłka. Zaraz pójdziemy na tory. Zobaczymy, jak to wygląda. Akurat sklejony, skończony już jest Konrad. W 100% skończony. Teraz tylko Ludmiłkę puszczę i będę robił tutaj papier toaletowy, będę kleił. Buda była też pęknięta, musiałem sobie ją skleić tutaj w tym miejscu. Była pęknięta, to sobie skleiłem. Także fajna taka buda. Także świąteczne malowanie będzie po raz ostatni już. Jeszcze będę miał taką w planie jedno malowanie, ale to może zaś się uda jakąś obudowę załatwić. Dobra, idę na tory i zobaczymy, jak będzie się prezentować na torach. Ludmiłka już na torach, zaraz zobaczymy, jak poleci. A jeżeli chodzi o z wagonami, no to dopiero będzie pokazana z wagonami na święta. Jak się tylko pojawią święta Bożego Narodzenia. Znaczy jak będzie już pierwsza niedziela adwentowa, albo druga, albo trzecia, zobaczymy. <clears throat> Ale na Mikołaja poleci na 100%. A teraz tylko prezentacja w jeździe. BR234 612 dla push-pull. Także lubię te reklamy właśnie z Coca-Colą. Jak jest Mikołaj, to jest puszczana ta reklama. Dlatego właśnie Tak mnie natchnęło, żeby też mieć właśnie taką lokomotywę z taką reklamą. Coca-Cola. Tak wygląda z przodu atrapa. A to jest ta właśnie z tą szybą z lewej strony, szyba sklejona z folii. Jest rama wklejona z kartonu, bo już pęknięta nie było. No i ona w ogóle była pęknięta wzdłuż. Musiałem sobie skleić. Tutaj jedynie co było w porządku. Tak sobie pomalowałem też markerem tam, gdzie są te na dole, te na czarno, te wszystkie wężyki. No, buforów nie miałem, to dałem z takich śrubeczek sobie. Może kiedyś będę miał, to sobie zamienię, bo one nie są sklejone. Dobra jest. Elegancko, podoba mi się. Także z wagonami wam puszczę dopiero na święta. Teraz buda będzie ściągnięta, wróci tu buda Godzilli. Buda idzie do schowania. Także będę miał fajne trzy malowania świąteczne. Dobra, to na razie. Zaprezentowałem nową Ludmiłkę. Także w ogóle zresztą to jest moja ulubiona lokomotywa, jedna z najlepszych. Bardzo mi się te lokomotywy Ludmiłki podobają, dlatego mam do nich sentyment. Dlatego mam właśnie dużo lokomotyw Ludmił właśnie takich samych projektów moich, tak jak tutaj wagon mieszkalny Monia, tam się na łóżku najeźdźca galopujemy. No i tu właśnie z samych Ludmił zrobiona jest pociąg pożarniczy Florian. Po prostu to jest wzięte z bazy pociągu pożarniczego Drager, cysterna, jak i kontener, a drabina jest fikcyjna, podnośnik cysterna fikcyjny, jednostka napędowa i kontener załogowy to jest też konwersja z pociągu pożarniczego Drager. Także uwielbiam te lokomotywy. Tak jak tutaj ostatnio właśnie robiłem takie malowanie połączone Godzilla, Koleje Mazowieckie. Też mi się bardzo to podoba. Fajnie mi to wyszło. Elegancko, także moje ulubione Ludmiłki. Dobra, no to nic. Obuda wraca, idzie do schowania, a tutaj wraca Godzilla. Dobra, to na razie. Trzymajcie się, cześć.